Witam wszystkich, z tej strony Patryk. Zapraszam Was na pierwszy odcinek nagrany przeze mnie na tym kanale. Będzie on typowo o jeleniach. Będę poszukiwał obszaru ich bytowania po to, aby w późniejszym czasie wybrać się na zrzuty, tak? Żeby mniej więcej zorientować się, gdzie te jelenie przebywają. A więc już troszeczkę znalazłem takich miejsc. Odchodów znalazłem troszeczkę tropów, także mniej więcej wiem, gdzie bytują. Postarałem się trochę poszukać też w tym miejscu może jakiegoś zrzuta, może się uda, może nie, no nie wiem. Zobaczymy. Także zapraszam do oglądania. Ewidentnie był tutaj dzik dzisiaj w nocy dziki. Ściółka zruszana. Tropy też widziałem. Także może się natkniemy na dziki. Jest trop byka. Udało się znaleźć. Poszedł w tamtą stronę. Później będziemy tam, tamtędy wracać, także może też coś znajdę. Jestem z powrotem. Uff. Przyszedłem stamtąd i kierowałem się wzdłuż tego lasu. Tam już jest mój statyw, bo ja już tam byłem. No i idąc, uff, natknąłem się na zrzuta. Na zrzuta, którego prawie prze, przeszedłem. Na szczęście popatrzyłem się w lewą stronę i, i zobaczyłem oh, pierwszego zrzuta mojego. Jeszcze przy nim nie byłem, bo od razu postawiłem statyw i plecak. Cofnąłem się, żeby nagrać.
Jest rzut. Pierwszy mój w życiu. Pierwszy mój zrzut w życiu. Zaraz postawię telefon na kamerę i, i go pokażę lepiej. O! Ale emocje. Emocje biorą górę. Jest. Jest pierwszy zrzut. Pierwszy mój zrzut w życiu. Co prawda z tamtego sezonu, ale, ale jest. Ważne, że się liczy i zachowany całkiem dobrze. Koledzy namówili mnie, żebym poszedł, nagrał materiał ze zrzutami. No i jednak to był dobry wybór, bo znalazłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. To jest złamane. Dwunastak. Pierwszy rzut. W domu go zważę, podam wagę tutaj. I jest dobrze. Idę poszukać jeszcze dookoła, może, może dookoła jeszcze będzie tu do pary. I, i widzimy się za chwilę. Dobra, także zrzut już przypięty do plecaka, idziemy dalej. Obszedłem już trochę tutaj ten teren, do, do pary nie znalazłem. Także idziemy dalej, a tu już chyba są tropy jeleni. O, tak, tropy jeleni. Są tropy jeleni. Przechodziły tędy. Jakaś chmara. Może się wybiorę. O, tam drzewo jest, widzę. Przez jelenie naruszone. Dobra, no to idziemy dalej. Proszę. Byk tutaj był ewidentnie niedawno. Także zaraz tam pójdę i poszukam mu może zrzuta jeszcze jakiegoś. Świeżego tym razem. Także idę teraz za tym, za tym jeleniem. Mniej więcej w tym kierunku. Popatrzę, czy gdzieś może zrzut jeszcze leży. I, i będę teraz szukał jakiegoś miejsca pewnie pod ognisko. Bo wziąłem sobie kiełbaskę. Ja myślałem, że coś, jakiś ogryzek. Bo sobie wziąłem kiełbaskę i planuję sobie zapalić ognisko, tak? Także idziemy.
Także jak widać, ognisko rozpalone. Ciężko było, bo mokre drewno jest, ale udało mi się. Piekę teraz kiełbaskę. Zaraz się upiecze pewnie. Nabiorę sił, zjem i ruszę dalej. Zobaczymy, może coś zobaczę, może znajdę kolejnego zrzuta, kto to wie. Także wyprawa super, naprawdę polecam. Także zaraz zjem i idę dalej. Dobrze, a więc idziemy dalej. Pojedzone, nabrałem sił, mogę ruszyć dalej. Ognisko zagaszone śniegiem, także nie ma co się bać, że coś się zapali i ruszamy dalej.
Więc panorama, piękny krajobraz. Dolina rzeki San. W tym miejscu właśnie płynie San.
A więc tak, zrzut znaleziony. Powoli się yy, udaje w kierunku domu. Robi się to będzie zaraz się robić coraz ciemniej, bo już jest trochę późno. Wyprawa jak najbardziej na plus, udana. Yy, także to już na, na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Kto wytrwał do końca, ten wytrwał. Także do zobaczenia.